Które zaangażowały się w to, żeby ten dzień jakimś tam miłym akcentem u nas się odbił. Bardzo serdecznie Wam dziękuję wszystkim. I chciałam jeszcze przekazać najlepsze życzenia od pana dyrektora Miszczyka naszym paniom wychowawczyniom i naszym dziewczynkom w bursie. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, uśmiechu, słońca, no i żebyśmy wreszcie już byli po tej pandemii. Wszystkiego dobrego. Bo jakby się ta pandemia skończyła, naprawdę inaczej by tutaj u nas wszystko funkcjonowało. Dopiero byście rozwinęli skrzydła i pokazalibyście naprawdę, na co was stać. A tak to żyjemy i funkcjonujemy w takim ograniczonym troszkę zakresie, no ale jakoś sobie radzimy. Miejmy nadzieję, że to już niedługo się skończy. Dziękuję bardzo.
Dla was zaraz przyniosę czekoladki. <laughs>